Rod Ferguson potwierdził coroczne dodatki w Diablo 4. Większość osób też pewnie słyszała, nawet od innych hejterów i tak dalej. <laughs> Ja tutaj swoje zdanie też oczywiście o tym powiem. Nawet sobie to było 2 dni temu, więc tutaj suchej nitki na tym chyba zbyt dużo już osób nie zostawiło. Ale tak, na samo wejście oczywiście będzie kopium ode mnie, bo dużo osób i nawet ja się na to zbejtowałem, widząc w tym wywiadzie, że Diablo 4 będzie miało dodatki jak w Destiny 2. To powiedział dziennikarz. To jest część, która jest spekulacją. Kurna, no ja mogę spekulować, że przyszły sezon będzie kosztował 2000 dolarów. Zajebiście, że porównują najgorszy system dodatków, jaki obecnie jest w jakiejkolwiek chyba grze, do akurat Diablo 4. No ale z drugiej strony, no nie mogę być aż taki głupi. Diablo i Blizzard nigdy nie miało niepłatnego dodatku, więc tutaj z jednej strony mogę mówić, no dobra, Rod jest nowym pracownikiem Blizzarda, nie pracuje tam aż tak długo, więc też nie umie mówić, on nie jest PR-owcem. Ale dobra, no dodatek, no to właśnie, dodatek, od razu nam się nasuwa myśl płatny dodatek. Bardzo fajnie, jeśli by to na przykład tutaj zamiast do Destiny 2 porównać do PoE, ale tutaj to jest moje lekkie kopium, że ktokolwiek z teamu Diablo 4 widzi PoE albo się nim sugeruje. <laughs> A właśnie tutaj to porównanie myślę, że byłoby bardzo dobre, jeśli by mogli je wskazać, no bo w PoE mamy co 3 miesiące nową ligę, ale też raz na jakiś czas, zazwyczaj co rok, co 2 lata, dostajemy też ogromną zmianę na endgame, tak jak ostatnio właśnie weszły te dwa nowe bossy, wcześniej weszła Maven, wcześniej był Sirus, wcześniej był Shaper z Elderem, więc jeśli by to patrzeć w ten sposób, że dostajemy 4 nowe sezony i co roku dodatek, który nam zmienia endgame, rzuca na taki wyższy poziom, to to jest mega sprawa. Tylko no Blizzard, pan Blizzard, live service. Są gry, które live service robią dobrze, gdzie live service to jest po prostu, można powiedzieć, wynagrodzenie za kupienie bazowej gry, no bo tak jak właśnie mamy tutaj Diablo 4, które jest obecnie podstawową grą, do której wchodzą nowe sezony, które w niej zostają, które ją budują, tak jak na przykład w PoE. Ale tutaj, no te dodatki, no kurna, no. Tak jak ostatnio mówiłem, fajnie, że Blizzard sobie przestał strzelać w stopę. Kurwa, wyciągnęli shotgun i teraz sobie walnęli po prostu w obydwie stopy naraz. No to <laughs> tak bardzo chciałbym wierzyć, że oni się sugerują PoE. Bardzo chciałem w to wierzyć. Ale no kurczę, no nie jestem w stanie im na tyle zaufać. Brzmi to źle i mam nadzieję, że dostaniemy odnośnie tego jakieś sprostowanie, jakieś informacje, ponieważ jeśli będzie to tak, tak jak mówię, Co 3 miesiące nowy sezon, nowa zawartość, tam jakieś podstawowe bossy, jakieś tam mniejsze rzeczy, jakieś fiksy, naprawianie, tutaj plugawe serca, tutaj wampiryczne moce, tutaj kurna jakieś tam ogórki i tak dalej, więc to jest spoko. No i co roku mamy jeszcze dużą zmianę na endgame. Tutaj Mefisto atakuje świat, pokonuje Lilith i dzięki temu, jeśli zabijemy Uber Lilith, dostajemy jakąś tam przejście do krainy Mefista, mamy nową lokację, gdzie w ogóle tam zostaje pochłonięty świat przez władcę nienawiści i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, co nie? Spoko, to by było zajebiste. Tylko pytanie, czy to jest płatne, czy to jest darmowe. To jest główna sprawa. Bo nawet jeśli to będzie jakieś 10 dolarów, no to tutaj będzie trochę kopium wchodziło, że a to tylko 10 dolarów, nie stać was, to nie grajcie, hehe. No nie, to powinno być darmowe. Ten film, mam nadzieję, będzie dobrym przykładem, że trzymam swojego zdania, ponieważ jeśli to będą pełnoprawne dodatki za jakieś 40 dolarów, to ja oficjalnie będę to bojkotował. Jeśli zdarzy się tak, że właśnie wyjdzie to za rok, jakiś dodatek i ja będę mówił, a to tylko dwie stówki, co roku dwie stówki to nic i tak dalej, no to nie, to już będzie przesada, no kurna, no. Więc macie tutaj mój testament, macie tutaj moją wolę spisaną. No i kurde, no. Chciałbym wierzyć, że to jest za darmo i druga sprawa, strasznie dużo osób się wkurzało ten fragment i przypominam, to jest spekulacja dziennikarza. Nienawidzę dziennikarstwa gamingowego, często to powtarzam. Ludzie jakie pierdzielą głupoty i tak dalej, no to jest bez sensu. Tak jakby no, kurna, moja spekulacja na ten temat. Ja mogę spekulować, że twoja stara będzie zaraz w moim łóżku, no co mam powiedzieć? What the fuck? No, <laughs> to jest po prostu szkodliwe, to jest bardzo szkodliwe. Ale no, dobra, bo mam build na czarodziejkę fajny, który chcę wam pokazać, a tutaj evencik z Legionem, tutaj właśnie jakieś rzeczy wyskakują w stylu właśnie tego wywiadu, wcześniej wywiad na Gamescom. Kurczę, no. Chciałbym, żeby Blizzard sobie przestał strzelać w kolana i w nogi i po prostu, no nie wiem, no. Rod jest takim pociesznym dziadziem, ale kurna, no weźcie go, zamknijcie gdzieś, żeby przestał gadać. <laughs> Za każdym razem jak coś powie, to ludzie po prostu są przerażeni. Więc no, dajcie po prostu komuś mądremu tam gadać. Za każdym razem jak Rod wychodzi, to jest coraz gorzej. <laughs> Dobra, taki szybki filmik. Pozdro, hejo, papa. Dbajcie o siebie.